Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zmienić zdjęcie z iPhone'a w PDF bez aplikacji. Na dole opisu filmu znajdziesz link do tej strony. Znalazłem go w necie, pozwala on zmienić zdjęcia z iPhone'a na PDF-y. Klikamy Pobierz skrót. Potem jesteśmy przekierowani do aplikacji Skróty, gdzie klikamy Dodaj skrót. I tutaj go widzimy, został dodany. Teraz wróć do aplikacji Zdjęcia, ale najpierw ją zamknij. Przytrzymaj na dole, przesuń w górę, zamknij, wróć do zdjęć i wybierz obraz do PDF. Ważne, by aplikacja była zrestartowana, żeby zadziałało. Teraz możemy kliknąć Udostępnij w lewym dolnym rogu. Przewijamy na dół i widzimy opcję Konwertuj zdjęcia iPhone'a na PDF. Klikamy na tę opcję. Tutaj wybierasz zdjęcia, które chcesz zapisać jako PDF. Biorę ten plik i klikam Dodaj w prawym górnym rogu. Tutaj widzisz informację o ochronie danych. Kliknij Zawsze zezwalaj, a u góry zobaczysz, że to PDF. Możesz go wysłać lub zapisać w plikach. Wysłałem go na Discorda i otworzyłem. Tak to wygląda. Tu na dole widać to jeszcze raz. Tak łatwo można zmienić zdjęcie z iPhone'a na PDF. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka.